Ula, przez remont gula, czego ci trzeba?
Ewakuacji.
Wybór i pomoc komfort cię doprowadzą do
Satysfakcji.
Marta, podłoga zdarta, już nie odmłodzi jej.
Pielęgnacja.
Parkiet, a może panel, komfort to pełna
Satysfakcja.
Wanda, w łazience skandal, to zasługuje na
Renowację.
Janka, zazdrości kafli, z komfortem czujesz
Satysfakcja.
Anna, ta stara wanna może być źródłem
Kompromitacji.
Anna, przebieraj w wannach, w komforcie pełnym
Satysfakcji.
W komforcie, w komforcie, w komforcie, w komforcie, w komforcie, w komforcie, największy wybór. Satysfakcja. Nina, blask nie wytrzyma, nie jest gotowy na
Taką akcję.
Kuchnię znajdziesz w komforcie i wnet nasycisz
Satysfakcję.
Hanna, kran to fontanna w twojej łazience.
Zbędna atrakcja.
Z kranów komfort jest znany, płynie z nich czysta
Satysfakcja.
Ala, coś tu się wala, już nie ogarniasz
Swoich kreacji.
Szafa, prosto z komfortu, zapewni pełnię
Satysfakcji.
Magda, klamka zapadła, weź do łazienki, co?
Akrobacja.
Drzwi są przecież w komforcie, gdy je otworzysz.
Satysfakcja.
W komforcie, w komforcie, w komforcie, w komforcie, w komforcie, w komforcie, największy wybór. Satysfakcja.